Partyzantów, kryjąc się w dzień w dworach, a potem w nocy otwierając ogień do dobijających się partyzantów. Trudno było o tym powiadomić partyzantów. W Koszycach trudno, to znaczy, że technicznie trudno, nie duchowo. W Koszycach mieliśmy takie jedno zdarzenie, ale ktoś uprzedził partyzantów i nie przyszli. Były i wypadki w Sandomierskim, że Niemcy pod przebraniem przyszli do dworu na wesele i spontanicznie witani przez uczestników Niemcy wymordowali w bestialski sposób wszystkich. Ocalała tylko przez przypadek panna młoda. Mieszkańcy Koszyc mieli kontakty z AK, a na miejscu była placówka kontaktowa NSZ. Jak wiem, AL. Ja w tym czasie nie interesowałem się polityką, a tylko chciałem walczyć o wolność Polski. Często musiałem dla bezpieczeństwa zawozić żywność partyzantom osobiście na umówione miejsce i czas. W 1943 roku byliśmy w kilka osób z Koszyc na pogrzebie konspiracyjnym w Ostrowcu Świętokrzyskim partyzanta, który często przychodził do Koszyc z oddziałem AK Zawiszy. Pięknie grał na akordeonie i umilał pobyt czekania na nocny posiłek. Niestety zginął, gdy oddział wpadł w zasadzkę niemiecką. Pierwszą moją poważną misją konspiracyjną było przetransportowanie rannego partyzanta z miejscowości Włostowa, 30 km od Koszyc do Koszyc. Pojechałem parą koni wozem w pierwszą stronę głównymi drogami, ale z powrotem już z partyzantem ulokowanym w pozycji półleżącej na słomie już drogami polnymi, żeby nie zwracać uwagi patroli niemieckich na głównej drodze. Jechało się dobrze, oczywiście w dzień, ale jakieś 5 kilometrów, bo w nocy w ogóle nie wolno się było poruszać Polakom poza dom. Ale jakieś 5 kilometrów od Koszyc trzeba było przejechać w poprzek bardzo ruchliwej drogi, Opatów Ożarów. Zbliżaliśmy się powoli, obserwując wszystko, wyjechaliśmy z wąwozu i zobaczyliśmy na szosie wolno jadący łazik wojskowy z kilkoma Niemcami z bronią przygotowaną do strzału. Ciarki przebiegły po plecach, bo to była groźba życia. Jednak Pan Bóg miał nas w swojej opiece. Żandarmi popatrzyli uważnie na nas, którzy zatrzymali się na skrzyżowaniu i wolno pojechali dalej, a my Dojechaliśmy bezpiecznie do celu. Drugim moim wydarzeniem w początkach 1944 roku była konieczność odwiezienia około 30 km mojego kolegi z Koszyc, Władysława Szulc, na stałe do oddziału NSZ Dymszy, stacjonującego w Górach Świętokrzyskich. Przed przybyciem w okolice postoju oddziału Włodek chciał wypróbować posiadany rewolwer gdzieś w lesie. Wystrzelił tak niefortunnie, że kula przeszła obok mojego łokcia i trafiła w zadek jednego z koni. Włodek został dalej w lesie i dołączył do oddziału, a ja musiałem wrócić, oddać konie. Obawa była, że o postrzale konia dowiedzą się Niemcy i będę podejrzany o posiadanie pistoletu lub kontaktu z partyzantami. Wszystko rozeszło się po kościach szczęśliwie. Mieliśmy też przeżycie, że oddział zaatakowany w białe kitle, był śnieg wtedy, uzbrojony po zęby, przyjechał późnym wieczorem do dworu w Koszycach, zrobił zasadzkę wewnątrz na partyzantów. W razie przyjścia oddziału partyzanckiego wywiązałaby się potyczka i dużo ludzi by zginęło. Widocznie ktoś uprzedził partyzantów i nie dali wciągnąć się w zasadzkę. W sierpniu 1944 roku na wiadomość o wybuchu Powstania Warszawskiego wszyscy młodzi ludzie rwali się do udziału w tym patriotycznym zrywie. My z kolegami, a przede wszystkim z Henrykiem Sztembartem, który pracował ze mną w Koszycach i z sąsiednich dworów młodzi, chcieli stworzyć oddział kawalerii i dołączyć do koncentrującego się oddziału AK pod dowództwem Nurta w Górach Świętokrzyskich. Jednak ponieważ odwlekał się ten termin, a nam się spieszyło w początkach miesiąca sierpnia 1944 roku, dołączyliśmy do grupy ochotników, którzy jechali do oddziału NSZ Dymszy, który podjął, organizował koncentrację kompanii 204 Ziemi Kieleckiej w rejonie Stopnicy, Skalmierza. Po 2 czy 3 dniach pod wodami z różnymi nieprzyjemnymi spotkaniami dotarliśmy do oddziału pod pseudonimem Ursus, ja, a Henryk też nie pamiętam pseudonimu, włączono też go do oddziału Dymszy. Trudno było przyzwyczaić się mnie do trybu życia w nocy, marsze w nieznane, w dzień spanie, ewentualne potyczki z Niemcami. W nocy byliśmy oddziałem, który zabezpieczał w czasie przemarszów kwaterowanie ówczesnego wicedowódcy naczelnego NSZ pułkownika Kmicica. W oddziale Dymszy był też Władek Szulc, o którym pisałem pod pseudonimem Czart.
Rejon, w którym przebywaliśmy, nazywano wtedy Rzeczpospolitą Stopnicką. Niemcy rzadko tu przebywali. Byłem w kilku potyczkach z Niemcami, ale mieliśmy rozkaz ubezpieczenia skrzydła, na którym walk nie było. Spotkałem również zgrupowanie w oddziale zwiadu konnego swojego kuzyna Kazika Lipińskiego pod pseudonimem Gozdawa. Oddziały krążyły w okolicach Skalmierz, Kazimierzy Wielkiej, Stopnicy, Pacanowa, Buska Zdroju i tym podobne. Były demonstracje siły w postaci defilad. Kompanii było wtedy 1500 do 2000 żołnierzy. Do Warszawy przebić się było niemożliwe ze względu na duże siły skoncentrowane i dobrze uzbrojonych Niemców. Już zaraz kończę, przepraszam. W międzyczasie włączono nas do Brygady Świętokrzyskiej, samodzielnej NSZ. Po około 2 miesiącach tułaczki, po upadku Powstania Warszawskiego oraz zbliżającego się frontu wschodniego i z nim wojska sowieckiego, z którym NSZ było w ciągłych zatargach i uważało za swojego drugiego wroga, dowództwo Brygady Świętokrzyskiej postanowiło rozwiązać oddział i wszystkich tych, którzy mogli wrócić, mieli gdzie zwolnić do domu. Reszta oddziału miała się przedzierać na zachód do Armii Polskiej na zachodzie, ale o tym ostatnim dowiedziałem się dopiero po kilku latach z publikacji. Było tajemnica. My z Henrykiem Sztembartem skorzystaliśmy z tej okazji i tak jak przybyliśmy razem do oddziału, tak legalnie opuściliśmy jego szeregi. Ja jedynie otrzymałem rozkaz uprzedzić matkę mojego dowódcy Dymszy, żeby wyjechała z Ożarowa, w którym na stałe mieszkała. Matki już nie zastałem. Wcześniej zmieniła miejsce zamieszkania. Po latach dowiedziałem się, że Dymsza został zamordowany w więzieniu i nawet spotkałem byłego oficera AK, który z nim przebywał w jednej celi. Zupełnie przypadkiem na spotkaniu u pani poseł Sikorskiej-Treli z Gdańska. Dowiedziałem się o tym. Wróciliśmy do Koszyc, gdzie spędziłem jeszcze pół roku pod obstrzałem i bombardowaniami nacierającej na przyczółek Baranowskiej Armii Radzieckiej. Po powrocie do Koszyc dowiedziałem się, że jak my z Henrykiem wyjechaliśmy do Koszyc, do Tymszy, to na kilka dni przyjechali po nas AK z oddziału kawalerii. To już mówiłem. Podobno na drugą, tak. Szczęśliwie uniknąłem jakiejkolwiek represji przynależności do tej prawicowej organizacji. Tutaj, proszę Państwa, mam zestawienie odznaczeń, pokażę Wam, żebyście widzieli. Teraz z takich ciekawszych rzeczy, jeśli by ktoś chciał to szczegółowo, to mogę pożyczyć, żeby sobie to odbił.